You've got it wrong.
To to była pomyłka. Mówiłem wam, że to była pomyłka. Dajesz, Drak.
Co?
Pomyłka.
Moja żona miała na drugie pomyłka.
Ja chci- starałem się was chronić.
Kolejny, który chciał nas... Który chciał chronić.
Ja tylko chciałem zatrzymać, powstrzymać Nagito przed morderstwem, zamordowaniem jednego z nas.
E?
Was.
Zatrzyma... Co, co masz na myśli?
Coś ty odjebał?
Trzy kropki.
I...
Spędziłem cały ranek w starym budynku, przygotowując dania na przyjęcie i wtedy usłyszałem dziwny śmiech w niedaleko stołówki i kiedy tam do, dotarłem, widziałem go. Widziałem Nagito, e, gdzie w połowie swojej służby umieścił nóż pod stołem.
I have a bad feeling about this tree.
Miałem do tego złe, miałem co do tego złe przeczucia, więc postanowiłem obserwować, co on odkurwia. I zobaczyłem, i zobaczyłem wtedy miejsce z tymi szpikulcami, które przywlokłem do, e, z magazynu.
E, żelazkami, w sensie.
A, a. E, I jak miesza w, klim-, w timerach na klimatyzacji. E, czekaj, czekaj. E, I uśmiechał się. Uśmiechał się do siebie przez cały czas. Więc zapytałem się go,
When that happened,
to co się dzieje, że on...
Kiedy zrobiłem to...
A kiedy to zrobię?
you caught me?
A, zła...
Złapałeś.
przyłapałeś mnie.
What?
Przyłapałem?
Przyłap... A, a chcesz, chcesz teru teru?
I...
A, a dobra, mogę. Ale co ty robisz? Co ty planujesz?
<laughs> Planuję kogoś zabić oczywiście.
E?
<laughs> Teru teru. Czy wiedziałeś, yy, chyba zdałeś sobie sprawę, że to bezcelowe prób-, próbować mnie zatrzymać. Jeżeli zatrzymasz mnie, to nieważne, nigdy się nie poddam. E, e, jest jutro, a potem pojutrze i tak dzień po dniu. Zdecydowanie sprawię, że zabijanie się zacznie.
Impossible!
Co? <clears throat> Nieważne, nawet... Nie interesuje mnie, jak bardzo chcesz wydostać się z tej, z tej wyspy, to po prostu...
Rozumiem, więc to, my, to sobie myślisz.
Well...
Ale to nie do końca. To nie jest tak, że chcę po prostu przetrwać. Chcę po prostu zacząć ruszyć to zabijanie się nawzajem.
What?
O czym ty mówisz?
Kocham was wszystkich. Właśnie dlatego chcę to zrobić dla dobra was wszystkich.
Kocham wszystkich.
E,
Może dalej.
no. E, I przysiągłem sobie, że staniecie się symbolami nadziei.
Amazing!
To prawda, w imię nadziei kocham wszystkie talenty wszystkich z całego mojego serca. To dlatego
Jesteś... Wiesz, że jesteś pojebany?
e, nie chcę, żebyście prze, za bardzo przegrali e, przeciwko z tym całym zabijaniem się. E, chcę udowodnić, że nadzieja nigdy nie przegra, nieważne jak głęboka rozpaczą e, przyjdzie wam się zmierzyć. Chcę wszystkim udowodnić, że nadzieja nigdy nie przetrwa z rozpaczą.
Nie przegra.
No, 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 no.
Co, co, te, co ty mówisz? Nic z tego nie rozumiem.
See?
Widzisz, to jest takie typowe, jeżeli staniesz twarzą twarz z silnym wrogiem, staniesz się silniejszy, nieprawdaż? Co oznacza, że im, silni-, im silniejszej rozpaczy stawisz czoło, tym silniejsza stanie się u nas nadzieja, prawda?
I...
Chcę, chcę zobaczyć ten błysk. I, i kiedy to się stanie, zamierzam... E, czekaj.
A, czyli jest taką dżunko tylko w drugą stronę.
I chcę, żeby się ustali, każdy się stał odskocznią od tego. Chcę, żeby nadzieja rozbłysła. E, I to, to ty, i tyle w temacie. <laughs> To prawda, że... E, czekaj. No i zepsułem.
To prawda, że nawet się nie przygotowałem do tego, do powiedzenia tej kwestii.
To prawda, że tęsknię z tak potężną rozpaczą, która przykryje każdą rozpacz.
You're kidding, right?
Żartujesz sobie. Ty nie mów, że jesteś, że ty tak na serio.
Man.
Więc teraz rozumiesz. Więc, więc nie rozumiesz.
Nie rozumiesz.
Okej, nie dbam o to za bardzo. Jestem, jestem po prostu obsesyjnym fanboyem tego i kocham to te, te, ten cały szajs.
Dobra, dalej.
No.
No i mo mo możesz mnie mnie nazywać po prostu epicko epickim fanatykiem.
Wait, no way, no
C- coś jest z tobą nie tak?
<laughs> Naprawdę? Naprawdę tak uważasz? Naprawdę myślisz, że coś jest nie tak ze mną?
Hey.
Ale czy to nie jest, czy nie tym właśnie jest miłość?
Eee, czyli w, czyli w drugiej części Danganronpy po raz kolejny mamy gościa, któremu odpierdala i będziemy go tutaj trzymać?
E, wiesz co?
Przez jakiś czas?
Ja bym actually, actually ja bym go porównał do Byakui. Bo Byakuya też nieźle odpierdalał w jedynce. Pamiętasz te jego teksty, indywidualność i pamiętasz, co w drugim rozdziale odpierdolił.
No tak, ale, ale on nie chciał nikogo zabić. A tutaj mamy wariata, którego pewnie będziemy jeszcze tutaj trzymać.
No ale to masz tutaj...
Może chociaż go zabiją.
To masz tutaj Byakuya wersję dwa zero.
Aha. No powiedziałbym, że bardziej taka, taka toko, ale no cóż. Taki, no. Nagito, co to ma znaczyć? Wyjaśnij mi to, nie rozumiem w ogóle całej tej historii.
Widzisz, jeżeli masz jakiegoś ulubionego boksera, nie chcesz chyba, żeby walczył z jakimś silnym oponentem. Nie chciałbyś, żeby zwyciężył z jakimś silniejszym, silnym oponentem?
Don't fuck with me!
Nie porównuj tego do, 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 w taki sposób, chuju.
No.
What?
Hmm? Mylę się? E, więc e, dając wam taką rozprawę, e, to było niezbędne, żebyście stali się silniejsi i, e, i ostrzejsi na rozprawie.
A, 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 a im trudniejsza rozprawa, tym jesteście silniejsi, co nie?
No, no. Dla, dla zwykłych ludzi zabijanie jest zwyczajnie tragedią, ale dla wartościowych ludzi takie triale sprawiają, że ich status wy, wyjebuje na wyższy level.
Amazing.
No my mamy dopiero siedemnasty, także...
E, to, je, to niesamowite, że ktoś taki nieutalentowany jak ja może uczestniczyć w takiej rozprawie. Może stać się rozprawą. E, nie ma celu, żebyś, żeby ktoś jak ja przetrwał. E, I to bardziej... Czekaj. Dobra, weź już resztę zdania.
Znacznie bardziej znaczące dla, znacznie bardziej znaczące dla mnie jest umrzeć na takim traje, na takim procesie.
Great.
To jest wielki, to wielki zaszczyt stać się e, fundacją e, takiej e, wartości, no bla bla bla.
A, czyli poświęcę się, żebyśmy byli bardziej zajebiści, żeby kogoś zajebać.
Przestań, ty tak na serio? Zaczynasz mnie wkurwiać.
What's going on?
W nic z tego nie rozumiem. Chcesz powiedzieć, że chciałeś zabić kogoś dla, dla, dla zabawy?
To żaden wstyd zabić kogoś dla, fa dla fanu, ale no...
To nie tak, że, to nie tak, że chciałem, chciałem, to nie o to chodzi, że chciałem zabić kogoś dla zabawy, ale dla was to chyba to samo.
A. A. Nie, nie mam, nie mam e, intencji, żeby przetrwać i pozostawić was na śmierć.
Dlatego nie przeszkadzało ci, że Teruteru odkrył twój plan?
That's wrong.
A może to też było specjalnie? A już mi pokaż.
Nie?
So...
Nagito chciał wciągnąć nas w to zabijanie i... <clears throat> I, i, i w ten sposób ta... I, i było lepiej dla niego, że ta... że no. Że ta tajemnica była bardziej trudna.
Że ta tajemnica zrobiła się bardziej skomplikowana.
To dlatego tak po prostu odkryłeś swój plan Teru, te, dlatego te, Teruteru? Byłeś ciekaw, byłeś ciekaw co, zro, co zrobi Teruteru?
Spodziewałeś się tego, że Teruteru przyciągnie ciekawość.
No, że przyciągnie ciekawość Teruteru i w ten sposób tajemnica będzie jeszcze bardziej skomplikowana.
Hmm, najzwyczajniej masz rację, to prawda, że to, że to właśnie planowałem. E, właśnie dlatego za, zabrało mi dużo czasu mówić na temat tego sekretnego przejścia i, i znalazłem chwilę.
Które znalazłem przy sprzątaniu.
A, przy sprzątaniu.
Ty, to znaczy, że ty też to zrobiłeś?
You're right.
Ja najzwyczajniej wspomniałem, o, to jest niebezpieczne, jeżeli zjebiecie, więc yy, nie mogę pozwolić, żeby do tego doszło.
Nie, nie, nie.
Hmm. Yy. Ziom, to jest, to jest szaleństwo z dupy. No kurwa, to jest szaleństwo. Pojebany kurwa jesteś.
To jest Sparta.
To prawda. I właśnie dlatego, że próbowałem cię powstrzymać, wiesz?
However...
Ale czemu zamiast tego zabiłeś Byakuję?
Ponieważ Nagito był ten, który spodziewałem się, że sięgnie po nóż. Właśnie dlatego wycelowałem i posieknąłem go tym szpikulcem tam. Ale dlaczego Byakuya to ten, który umarł? To miał być Nagito, nie on!
Byakuya chyba próbował powstrzymać Nagito że przed podniesieniem tego noża. No i zamiast Nagito... Nie, nie wydaje mi się, że to to. E?
Perhaps...
Byakuya chyba próbował chronić Nagito. Co powiedziałaś?
See?
No, Byakuya tak powiedział, nieprawdaż?
Nie martw się, tak długo jak jestem przywódcą, nie pozwolę, żeby pojawiły się ofiary.
W sumie, w sumie poniekąd to się zgadzało, nie?
I will guide you all.
Poprowadzę was wszystkich, obiecuję.
I tutaj mam pytanie w sumie. Eee, czy, czy, bo czekaj, bo powiedział, że, dopó- że dopóki on tutaj jest, to nie pozwoli, żeby ktoś był ofiarą, co nie?
No? No.
I teraz pytanie, czy on najpierw przestał być, e, czy on przestał być wcześniej, czy, czy on przestał być wcześniej niż został ofiarą, czy później?
Znaczy się, no ja podejrzewam, że jak on używa tego angielskiego you, to znaczy, że on chyba powiedział...
Znaczy nie, chodzi mi o to, że, że dopóki on tutaj jest, że dopóki żyje po, w tym wypadku, to nie pozwoli, żeby ktoś został ofiarą, ktokolwiek.
A, no dobra.
Ale pytanie, czy on został ofiarą wcześniej, czy później, zanim umarł?
No to to...
Bo jeśli został ofiarą, bo jeśli został ofiarą zanim umarł, no to nie, do, no to nie spełni swojej obietnicy, bo była ofiara, a on żył jeszcze.
No cóż. Prawdopodobnie chodziło mu o to, że prędzej wolałby on zginąć, niż pozwolić na to, żeby ktokolwiek zginął.
A chodzi, ale, ale weźmy pod uwagę, że on był ofiarą w momencie, yy, w, w którym zginął, w którym zginął, bo wtedy to się nie liczy.
Dobra, nie dotrzymał obietnicy.
Czyli co, czyli co było pierwsze? To, że zginął, czy to, że... Yy, kuźwa. To, że został ofiarą, czy to, to, że zginął będąc ofiarą, czy to, że zginął tak po prostu? Znaczy najpierw zginął, znaczy najpierw zginął i został ofiarą, czy najpierw został ofiarą, bo zginął?
Myślę, że doszło...
Czy najpierw zginął, bo został i został ofiarą, czy najpierw został ofiarą, bo zginął?
Myślę, że doszło tutaj do zakleszczenia wątku i oba te rzeczy stały się jednocześnie. Może stał się ofiarą na trochę przed, przed tym, jak umarł. No bo jak go, jak go dźgnął w brzuch, no to jeszcze od tego nie umarł, nie?
No właśnie. No ale to się nie liczy, bo wtedy nie jest ofiarą. W, w tym zakresie, w tym zakresie, że jeszcze nie umarł, a ja dopiero jak umarł stał się ofiarą, ale...
Dobra, u, u, dobra.
Hmm, czyli dopiero, czyli dopiero jak umarł, to stał się ofiarą.
No to
Okej, mamy to.
Byaku, Byakuya zjebał.
Czyli, czyli, czyli jego obietnica się spełniła. Mamy to. Czyli spełni swoją obietnicę. Dobry Byakuya. Poklepałem cię po monitorze właśnie.
Czy to, żeby dotrzymać obietnicy?
Którą spełnił, co już mamy za, za, ogarnięte. Tak długo jak nosił, nosił ten noktowizor, myślę, że widział ruch pod podłogą. I że ktoś celował w Nagito. <clears throat> Więc Byakuya oddał swoje życie, żeby chronić Nagito? Nawet jeśli on próbował wziąć ten nóż?
Hmm, rozumiem. Byakuya jest niesamowity.
Nie odpierd... Zluzuj schizy.
Żeby dotrzymać obietnicy odnośnie ochraniania nas, w zasadzie poświęcił swo- postawił swoje życie na szali.
Przestań.
I wtedy
Kurwa.
nigdy nie spodziewałem się takiego zakończenia! Co za rozpacz!
Trzymaj te schizy, bo cię wrzucę na mo- bo cię wrzucę do... Znasz jakiś fajny psychiatryk?
Do... Mączna?
Mączna, chyba nie mamy innej.
Ale nie powinien umrzeć w taki, w taki vain? W takim afekcie?
Na próżno.
A, na próżno, na próżno.
Na próżno.
Jestem pewien, że każdy, żeby stać się silniejszym, by
Że każdy stanie się silniejszy, by, by przezwyciężyć.
jeśli przeciwstawi rozpaczy.
No, jeśli przeciwstawi się rozpaczy.
Czy to wiedziałeś, że Byakuya by cię ochronił, więc dlatego podsta- się mu podstawiłeś i celowo zjebałeś? Oczywiście, że nie. Nie jestem dobry w takich kalkulacjach. Mm, czekaj, czekaj. O, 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 o. E, to było takie podłe zapobiega- środek zapobiegawczy. Rezultaty tego sprowadziły do fa fanu później. Ja żartowałem tylko.
How unexpected.
Ale nigdy nie spodziewałbym się, że sprawy potoczyłyby się w taki sposób, jak się potoczyły. Nigdy nie przypuszczam, że będę tym, który przetrwa.
Może ktoś go później zajebie.
Mm, ale, ale dopóki moje życie zostało zachowane, nie, e, nie, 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 zmarnu, nie, nie, nie pozwolę na to, żeby zmarnowało się. Więc dlatego zdecydowałem się trochę pomóc Teruteru.
Czemu? Kurwa, czemu?
Hmm, ponieważ oczywiście Teruteru zdecydował się popełnić morderstwo, ponieważ chciał mnie również mieć silniejszą nadzieję, prawda?
Miał wie... Bo miał wielką nadzieję.
A, bo miał wielką nadzieję. Co oznacza, że jego e, działania były motywowane przez nadzieję. E, czekaj, czekaj. Jeżeli on posunął się tak daleko, e, to, e, myśla, to myślałem, że mógłby z pewnością być osobą, której, na którą egzystencję czeka, czekałem.
Na którą egzystencję czekam.
E, myślałem, że mógłby, e, że mógłby być nadzieją, która pozwoli pokonać każdy rodzaj rozpaczy.
Ja chcę już egzekucję, kurwa! Nagito, zluzuj japę.
E, niestety muszę cię zawieść, Drakonie, ale wiesz, że to nie on będzie egzeku- egzekwowany.
Kto, Teru?
No Teruteru będzie egzekwowany, nie on.
No tak, ale chcę, żeby już kogoś zajebali, no.
E, I w celu, żeby to potwierdzić, zdecydowałem się pomóc Teruteru.
Nagito może być później. Co masz na myśli potwierdzić? Dos! Przez! Stop! Halt!
Well,
Poza tym nie mógłbym pomóc sobie, kiedy bym się zaprzyjaźnił z Teruteru, gdybym sympatyzował. No. Koniec końców chciał zabić mnie, ponieważ chciał e, zapowie-, No, prawda?
Ale sk- ale skończyło się, że zabił na tym, że zabił Byakuya.
Nie, i gdybym pod...
Gdybym został...
No, dobra, bierz, bierz.
Dobra, bierz go. Bierz. Pierwszy byłem.
E, co, czy ja mam to przetłumaczyć?
Tak.
Jeżeli pozostawiłbym go w takim zakłopotanym stanie, ta rozprawa byłaby zrujnowana, prawda?
W tej chwili się czuję jak Hiyoko.
Isn't that right?
Jak kto?
Hiyoko.
A. E, ale,
Rany, możesz już tyle nie gadać, żygać mi się chce.
ale w celu, żeby nasza ten, te, ten trial był niesamowicie potrzebny.
Nie wiem, co ci tam rośnie, ale nie, nie obchodzi mnie to.
Właśnie dlatego zdecydowałem się mu pomóc. Powiedziałem mu, e, nie dbam o to, czy umrę, czy powin-, ale powinien uciec z tej wyspy.
Right?
I z tymi właśnie dokładnie, e, e, nie wiem, słowami, e, z-, e, kierowałem go przed,
To były moje słowa, to były moje słowa, które mu powiedziałem przed y, śledztwem.
a, przed, przed śledztwem. Niepra-, czy, czyż nie, Teruteru? No i na koniec moja pomoc nie była wystarczająca, więc, e, obróci, obróciłem się, obróciłem to na...
I, i zrobił się...
No i zrobił się zły ending.
Skończyło się...
Źle dla Teruteru. No. Skończyło się to źle dla Teruteru.
Znasz jaki zły?
Ale powinieneś być z siebie dumny. Nie umrzesz na próżno.
Great!
Staniesz się cudowną ofiarą dla wszystkich, żeby nasza nadzieja mogła u-, osiągnąć level, kurwa, taki, że ja pierdolę.
Jakbym słuchał Farquaada.
Impossible!
<laughs> Poświęcenie, na które Nagito jest gotów. Poświęcenie?
Shut up! Shut up!
Serio, przestań już! Zaraz, zaraz chuj mnie strzeli po prostu przez same słuchanie ciebie. Ro-, raka dostanę. Ej, czy już na, czy to naprawdę będzie okej, jeśli po prostu zostawimy tego łajdaka tak, e, luzem? Czy nie lepiej będzie go po prostu zapierdolić?
He, powiedział zapierdolić! He, dzisiaj są tacy pełni przemocy. No ale, ale cóż, ale osoba, która zamordowała, to nie Nagito, tylko Teruteru.
Ik!
What's the matter?
E? Nie zapomnia- zapomniałeś, co nie? Bo chyba mówiłem o tym na początku. Jeśli sprawca zosta- jeśli sprawca przegra ten y, trial, no to czeka na niego kara. Bardzo fajna kara, muszę powiedzieć.
Wait!
Czekaj no.
Czekaj!
No, no, no.
To, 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 i powinienem, to, to był wypadek, to coś jak samoobrona! Niecelowo, niecelowo to było!
W każdym razie to, to na pewno nie była moja wina.
Chuj mnie to obchodzi, czy to był wypadek. Morderstwo to jest morderstwo. Jak kogoś zabijesz, to to jest morderstwo. Sprawdź w kodeksie karnym.
Ale to, to nie jest tak, że ja, że...
Dalej.
Że... Czekaj, no to weź już to przetłumacz.
Nie wiem.
Dobra, i weź już dalej, bo to już bełkot jest.
Impossible!
Chuj mnie to obchodzi. No tak, ale...
Nie!
Hey!
Ej, pomóżcie mi, ziomki! Próbowałem zatrzymać Nagito, więc...
Why you?
Nie no, szcz- ej, ale szczerze, po tym jak odkryłeś plan Nagito, znalazłeś szansę, co nie? Myślałeś, że nikt nie zori- zorientuje się, że ty kogoś, zabi- że ty kogoś zabijesz, a po, po tym jak zjebał się jego plan, co? No, tak właśnie myślałeś, co?
Mylisz się, ja, ja, ja!
Nie ma opcji, że...
Już pomagam. Złośliwość to jest malis.
Nie ma, nie ma opcji, że, że, że osoba nie miała, która ma, nie ma w ogóle złośliwości, żeby mogła zabić kogoś taki, w taki sposób.
Ech. Ech.
Hej, byłeś taki zdesperowany, żeby zabić Nagito. E.
No i zamierzałeś poświęcić każdego, żeby przetrwać, prawda?
I poświęcić się, że... I poświęcić wszystkich innych, żeby przetrwać, co? Nie, ale bądź szczery, tak, tak na koniec, co? Teru, teru.
Już nigdy nie possę twoich jajek.
Gdybyś, tyl- gdybyś tylko nie próbował zabić Nagito, Byakuya wciąż by żył. Czemu chciałeś popełnić morderstwo? Odpowiadaj!
B, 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 b.
Nie odpowiadaj, zabijcie go już w końcu.
Ja chciałem po prostu do domu.
No i tyle w temacie. I, i teraz idzie do domu wiecznego.
<laughs> Musiałem wracać do domu, nieważne jak!